Szybciutko zjadłam ciasto z truskawkami oczywiście, drożdżowe i szybciutko lecę do lasu po te maliny, bo i szybciutko lecę do lasu po te maliny, bo już chmurzy się. Już się chmurzy i zaraz pewnie będzie padać. No ta pogoda widzicie jaka jest, ale chociaż fajnie, bo byliśmy na spacerze, cieszę się. Bo chociaż Ramzes się troszeczkę przespacerował, chociaż powiem wam, że jemu bardzo ciężko jest, jak jest tak gorąco, to nawet mało z nim wychodzimy gdzieś na zewnątrz, bo on po prostu bardzo się męczy już. No wiecie, już jest starszy pies i jeszcze ma takie futro i podszerstek, który go niestety grzeje, chociaż no pewnie zmienia ten podszerstek na lżejszy na lato, ale mimo wszystko jest mu gorąco. Najpierw pójdę tutaj na zewnątrz, gdzie widziałam przed chwilą, jak szliśmy, jak wracaliśmy. To najpierw sobie zobaczę tutaj na tej zewnętrznej części lasku te krzaczki, ale się cieszę z tych jeżyn, bo naprawdę jest tyle kwiatów, że będzie tyle jeżyn, że super będzie dżem jeżynowy. No i tyle motyli, i tyle pszczół i wszystkiego, że na pewno będzie to wszystko zapylone. No nic, malin jest trochę.
I powiem wam, tak jak mówiłam, już jak się zbiera te maliny leśne, to już czuć ten zapach, ten cudowny zapach malin leśnych. Z tych malin ogrodowych takiego zapachu podczas zbierania nie ma. A tutaj nawet jak się zrywa, to już czuć, ach, aż ręka mi pachnie, cudny zapach. Przejdziemy tutaj dalej, bo tutaj jest tak dosyć zatarasowane przez te krzaki, a tutaj jest więcej. O, już się zaraz przecisnę. Tutaj jest więcej. O. Jeszcze nie jest dużo i w ogóle nie będzie pewnie dużo, ale jakieś są. Takie, wiadomo, że to są, że maliny leśne to są takie niedoskonałe, one nie są takie równiutkie i wiecie, o co mi chodzi. Takie jak w sklepach, w pojemnikach. To nawet ja w ogrodzie takich nie mam. Tutaj są. O, czekajcie, może jakoś się tutaj wcisnąć. O, tutaj jest więcej. No. Ale pachnie. Ale pachnie. Tutaj dużo jest. Te czeremchy się tu pchają. O, tutaj dużo jest, ale wiecie, jeszcze nie dojrzałe. W sensie zielone. Ojejku. Już się tutaj przepchnę. Tutaj jakąś widziałam piękną. O, jaka piękna. Tutaj. Gdzieś tu jeszcze były. O, tu jakie piękne są. Tu.
Tutaj to jest właśnie ten mój maliniak, o którym wam mówiłam, że chcę tutaj sobie to całe oddzielić i ładnie ogrodzić. No ale tutaj w tych moich malinach to jeszcze słabo. Jeszcze słabo, bo tutaj jest dużo cienia, wiecie? Tu jest bardziej w cieniu. I jeszcze jeżyny też tu są. Tak, także tutaj jeszcze mamy zielone. Zielone malinki. Tylko tam, gdzie były na zewnątrz i tam bezpośrednio słońce w nie świeci, to tam były dojrzałe. A tu widzicie, dużo krzaczków jest, ale jeszcze wszystko zielone. No to nic, to wracam tam. Może tutaj jeszcze coś się znajdzie. Jeszcze wejdę z powrotem tutaj w ten gąszcz. Muszę sobie tutaj zrobić jakąś ścieżkę. Czeremcha się zwaliła też. Jak już tutaj sobie ogrodzę, to ja sobie tu powycinam, bo tu się połamały. Tutaj leżą na ziemi. No. No. Jeszcze troszkę czasu. Ojej. Żeby dojrzały, wiecie? Bo takie są pojedyncze. Mam jeszcze sięgnę. No, także to, co tutaj, to tyle jest. No, tyle mi się zebrało, zobaczcie. No, troszeczkę jest. Ale się cieszę z tych jeżyn. Naprawdę. Tyle jeżyn będzie, zobaczcie. Te wszystkie kwiaty to później jeżyny. Ale super. O, jeszcze tam widzę maliny, muszę tam wejść. Tu jeszcze jakieś są. Jeszcze dużo, dużo zielonych. Patrzcie. Patrzcie, ile jeżyn, patrzcie, ile kwiatów. No tu jest zakątek jeżynowy. Maliny też tam są, ale też jeszcze widzę zielone. No super, cieszę się. Cieszę się na myśl o tych jeżynach.
Aż się pozaczepiałam. Ale wiecie, jeżyny to są okropne. One mają takie kolce. One mają takie kolce. Straszne te łodygi są takie kłujące. Jeszcze pójdę tam kawałeczek do przodu, bo tam też chyba wydawało mi się, że były maliny, ale też chyba. Nie, tu są... O, tu czekajcie, jeszcze tutaj. Patrzcie. Patrzcie. Jakieś są. Jakieś są. Dobra. Takie niezbyt wykształtowane. Niezbyt wykształcone, bo się tak rozsypują, wiecie, na takie kawałeczki. Ale malina to malina. Czekajcie. O, tutaj jakieś takie rozpadające się troszkę. No dobrze. To tyle mi wystarczy. Bo wiecie, mam w planie zrobić sobie słoiczek dżemu z owoców leśnych. I wezmę te malinki, które zebrałam teraz. Wezmę te boróweczki, które dzisiaj zerwałam w lesie. Zebrałam w lesie. Wezmę te poziomki wczorajsze, które wczoraj nie zjadłam, ich zostawiłam. I na szczęście nie zjadłam wczoraj, tylko zostawiłam, więc będą do tego. I te malinojeżyny, które wczoraj zebrałam. Więc wyobraźcie sobie, jeszcze tutaj zerknę, wyobraźcie sobie ten super smak. Borówki, maliny, poziomki i malinojeżyna. Czego chcieć więcej? Jaki to będzie pyszny smak, to już sobie wyobrażam. Także biorę te maliny i mniej więcej jest proporcja wszystkich taka sama. Może jedynie borówek będzie więcej, bo tych borówek całkiem sporo mi się zebrało.
I zbierałabym dalej, bo bardzo dużo było. Patrzcie, jak tu ciemno. W tej części tutaj za siatką tego naszego lasu to jest po prostu ciemno. Jeszcze bym więcej zbierała tych borówek, ale nie chciałam już, żeby Ramzes z Romkiem tyle czasu na mnie tam czekali. Ramzes już się niecierpliwił, więc jutro, jak nie będzie padało, zabieram też jakiś słoiczek albo pojemniczek i idziemy. Idziemy na borówki. I znowu będę sobie zbierać. Może wtedy zrobię jagodzianki, bo teraz miałam zrobić z nich jagodzianki, ale sobie pomyślałam o tym dżemie wieloowocowym z owoców leśnych. I mówię nie, nie będę robić jagodzianek, bo jeszcze mamy ciasto z truskawkami. Więc zrobię sobie słoiczek dżemu. Ale będą zapachy, mówię wam, jakie smaki. Cudo. Więc idę, już tyle nie gadam. Idę robić ten dżem. No i zobaczcie. I pada. Po prostu. Pora deszczowa, tak jak mówię u nas. Chwilkę tylko nie było, do południa tylko nie było deszczu i znowu pada, jak zwykle. Och, jak ja lubię ten szum deszczu. Ale powiem wam, że ja lubię deszcz, tylko już bez przesady. Ledwo zdążyliśmy wrócić z lasu. Poszłam jeszcze raz po te maliny. No i jak wracałam, to już widzę, że idą ciemne chmury. No i faktycznie. I znowu sobie pada. Wszystko jest tak super podlane, że mówię wam. No, o, jaka ulewa. Ale wszystko tak rośnie. Dzisiaj w lesie nawet spotkaliśmy sąsiada, był na grzybach, zbierał kurki, miał połowę siatki kurek, no bo jest ciepło i mokro. A jest 20 stopni, 24 nawet. Także temperatura jest super, a cały czas pada, więc wszystko rośnie jak na drożdżach.
Siedzę sobie tutaj przed kuchnią na stołku, pod samym oknem, żeby nie padało na mnie. I sobie patrzę na ten deszczowy krajobraz. Ptaszek mi tu śpiewa, chociaż nie bardzo śpiewa, tylko piszczy. O, coraz bardziej pada. I już kałużę znowu. Romek narzeka, że nie może tego betonu skończyć. Ale jaki zapach powietrza super. O. Tutaj można sobie siedzieć, bo tutaj akurat jest zadaszone pod oknem. Ale fajne powietrze. I sobie widzicie, tutaj siedzę pod oknem. Obiad się gotuje, a ja sobie odpoczywam. No i po deszczu i piękna pogoda się zrobiła. Od razu gorąco. Od razu gorąco. Piękne słońce świeci. Ja właśnie idę do tunelu po koperek do ziemniaczków młodych.
Trzeba sobie zebrać. Zaczęłam podlewać, no ale ten deszcz mnie przegonił. No w tunelu powiecie nie pada, ale po wodę trzeba iść. Już z tego kopru nie biorę, bo ten koper już wyrósł za bardzo duży. Natomiast tutaj mam świeży, młodziutki. To ten sobie koperek wezmę do ziemniaczków. Zaraz po obiedzie przyjdę skończyć podlewanie. No taki jeszcze bardzo młodziutki jest. Taki młodziutki, cieniutki. Jeszcze tutaj. O, tyle wystarczy, myślę, na nas dwoje do ziemniaczków, chociaż ja pochłaniam dosyć spore ilości ziemniaków. No i tak gorąco tu się zrobiło. Ile jest? 33 stopnie. No te ogóreczki podlałam tu z tej strony, a z tej strony paprykę przyjdę po obiedzie podlać, bo się tak rozlało. Widzieliście, była taka ulewa, ale już pogoda się zrobiła, to można już wyjść. No. Ale powietrze, jakie fajne powietrze się zrobiło. Moje kapustki zaczynają niestety kwitnąć, więc kapustka kwitnąca idzie dla kurek. Korzeń muszę odłamać. Ach.
I już mam tutaj taką galaretka, to jest właściwie, taką konsystencję, jaką bym chciała. Zobaczcie, to się prawie, o, prawie jest taka, że można ją tak łyżką kroić. Ona jest taka, nie jest gęsta, ale też nie jest rzadka. Jest po prostu taka jak galaretka. No i teraz spróbuję. Po prostu niebo w gębie, jak to się mówi. Przepyszna. Nie za słodka, nie za kwaśna. Bardzo czuć borówki, maliny. No wszystko, wszystko. Przepyszna. Teraz jeszcze raz podgrzeję, żeby była bardziej płynna i do słoiczków. Zapasteryzuję 15 minut i będę miała przepyszną, no po prostu przepyszną galaretkę z owoców leśnych. I zobaczcie, co za zwariowana pogoda. Dopiero mówiłam Wam, że słońce świeci, że przeszły już te deszcze. Przyszłam tylko kurkom jeść dać i zobaczcie, złapała mnie ulewa w wolierze u kur. No co za pogoda, naprawdę. A dopiero przecież niedawno, no ze 2-3 godziny temu była ulewa. I teraz następna.
Może zaraz przejdzie. Przeskoczę tylko do tunelu. Przeleciałam biegiem do tunelu. No wiecie co, naprawdę. Co za pogoda. Ależ nam się udało na ten spacer iść. Chociaż co za zwariowany czas. Poczekam, dopiero pójdę, bo jak będę biegła, to będę cała mokra. Nie ma sensu, a ta chmura może przejdzie zaraz. Jeszcze nawet słychać było wcześniej, jak jedliśmy obiad, słychać było, że grzmiało, ale to jakoś gdzieś poszło i przyszła następna chmura. A ja podlałam sobie tutaj jeszcze trochę wcześniej, zanim zaczęło tak padać, ogórki. Ale wiecie, że ten mój czosnek już powoli zasycha. No myślę, że on chyba już będzie niedługo do wyrwania. A, że spróbuję. O. No zobaczcie, widzicie? No faktycznie. No, już można wyrywać. Już można. Ale jaki ładny, patrzcie. No. Czyli już będę mogła te tutaj. No ten to nie, bo on wcześniej go wyrwałam. Także już. O, wyrwę drugi. No, takie mniejsze główeczki. Ale już się nadaje do wyrwania. No. To dobrze. To będę już wyrywać po niedzieli. Matko. No nie wyjdę stąd. I tylko ślimaki się cieszą takiej pogody. <laughs> No, troszeczkę mniej. To zmykam do domu i będę robiła. I znowu ulewa. O nie. Masakra. Moje kwiatki chyba przemokną na amen. Coś strasznego, ale jakie grube krople. Ledwo zdoła to wsiąknąć tutaj nam przed oknami i zaraz od nowa się robią kałuże. No coś niemożliwego jest z tym deszczem. Takie ulewy. I tam słońce prześwituje. No i zobaczcie, no i cały czas pada, no pada. Wyszłam tylko wziąć jajka z kurnika, pozamykać tunele i tyle, no, bo co można robić innego? Pozamykam, mając nadzieję, że nieproszeni goście nie zawitają, ale to jest wątpliwe. Jak jest tak mokro, widzę, wszędzie łażą. No ale co zrobić? Ja się z wami już dzisiaj żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro w ogrodzie pod szumiącą lipą. Pozdrawiam.